Biznes jest bardzo pragmatyczny, pokocha naukę, jak będzie widział, że nauka generuje konkretną wartość dla tegoż biznesu. Jak? Jest co najmniej trzy obszary współpracy. Pierwszy obszar związany bezpośrednio z działalnością mojej uczelni, czyli rozwój kadr menedżerskich, czyli szeroko rozumiane programy rozwojowe, które pomagają wielu znanym firmom polskim i zagranicznym rozwijać się tutaj na polskim rynku. Drugi obszar to tak zwane badania komercyjne. Naukowcy są bardzo często traktowani jako ci, którzy piszą hermetyczne książki, artykuły i rozdziały. Faktycznie świat akademicki taki jest, ale jest gigantyczny obszar świata akademickiego, który realizuje projekty komercyjne dla biznesu. Podam prosty przykład. Naukowcy Akademii Leona Koźmińskiego kilka dni temu wspólnie z Maratonem Warszawskim policzyli poprzez badanie naukowe, jaki jest wpływ społeczno-ekonomiczny tegoż maratonu na Warszawę i na społeczność lokalną. No i trzeci obszar, niezwykle istotny, to jest obecność firm na kampusie wśród społeczności uczelni, a więc w naszym przypadku 13 tysięcy studentów, bardzo ambitnych, ciekawych świata. Czasy są takie, że biznes dramatycznie potrzebuje talentów i obecność na uczelni poprzez szereg partnerstw strategicznych wspomagających oznacza na przykład budowanie employer brandingu, wchodzenie ekspertów biznesowych na zajęcia, na programy studiów. Więc krótko mówiąc, plejada możliwości współpracy jest gigantyczna. Coś, co się dzieje i to jest być może trochę kontrowersyjne, to w Polsce biznes jeszcze nie do końca wie, jak współpracować z uczelniami, ponieważ z perspektywy czasu, a więc ostatnich 30 lat, to jest jednak relatywnie duża nowość. W krajach takich jak na przykład Francja, oczywiście Stany Zjednoczone, ta synergia jest oczywista. Świat akademicki ma ogrom rzeczy, wartości do zaoferowania. Mój jeden apel jest taki, aby nie myśleć oldschoolowo, czyli w stylu lat 90., że uczelnia to jest takie miejsce, gdzie należy wysłać dział HR-u, który sobie pozabiera najfajniejszych studentów. To jest naprawdę przeszłość, tak się już nie działa. Jeden apel, aby współpraca z uczelnią była postawiona na poziomie C-level, czyli na poziomie zarządu uczelni, zarządu firmy, bo wtedy daje się wygenerować o wiele więcej wartości niż tylko stoisko z ulotkami, które rozdamy wśród studentów i kandydatów na studia.